Uroczystość Objawienia Pańskiego, nazywana w tradycji Świętem Trzech Króli, ukazuje nam ludzką naturę Chrystusa. Dzień ten kończy obchody Święta Bożego Narodzenia. W niedzielę szóstego stycznia ulicami naszego miasta po raz pierwszy przeszedł Orszak Trzech Króli.
Kolorowy korowód składał się głównie z najmłodszych, którzy gromadnie w nim uczestniczyli. Trasa orszaku prowadziła.
Z kościoła Świętego Ducha do dużego kościoła.
Dzieci poprzebierały się w stroje królów, aniołów i innych postaci biblijnych.
I ta korona własnoręcznie przygotowana?
Tak.
I co ona symbolizuje?
Eee, no, króli.
W przygotowanie strojów byli zaangażowani rodzice.
Kto pomagał?
Y, mama.
Młodym ludziom towarzyszyli także opiekunowie w osobach rodziców i nauczycieli.
Jestem opiekunem zuchów Gromady Zuchowej Słoneczne Promyki i mam tutaj przedstawiciela. Liczę, że jeszcze kilkoro zuchów przybędzie. Jest to fajna uroczystość.
Podczas przemarszu uczestnicy śpiewali kolędy i nie tylko.
Będziemy przedstawiać yy, jasełka.
Orszak zatrzymał się przy szopce na rynku, gdzie wszyscy zaśpiewali kolędy. Następnie przemaszerowali do kościoła pod wezwaniem Wniebowzięcia Najświętszej Marii Panny, w którym odbyła się msza święta. Orszakiem dowodził rektor kościoła pod wezwaniem Świętego Ducha.